Hello Electric Freaks! Haha, taki żarcik. Siemano elektryczne świry. Witam Was ponownie w Piwnikersach w nowym roku. Zanim przejdziemy do nagrań, muszę trochę tutaj posprzątać. To jest raz. Dwa. Dzisiaj robimy mały unboxing. Przyjechały do mnie nowe rękawice podgrzewane. Tutaj już ładują się baterie. Będziemy je sprawdzać. Porównamy je na sucho na razie do starych rękawic. W dniu jutrzejszym zapewne będę je testował na rowerze już, a później na koniec otworzymy małe co nieco. Sam jeszcze nie wiem do końca, co tam do mnie przyjechało. Ostatnio sporo tego jest. Dobra, nie przedłużając, jedziemy. Ogarnięte już jest w Piwnikersach, więc przystępujemy do szybkiego unboxingu nowych rękawic od firmy Kemimoto. Co tu mamy? Mamy rękawice. Do tego zaraz wrócimy. Tu jest jakaś instrukcja niepotrzebna nam. To też, to też i to też. Dobra, nieważne. Przejdźmy od razu do rękawic. Prezentują się bardzo dobrze. Bym powiedział, że lepiej niż sądziłem. Czekajcie, odpalę GoPro. Tak się prezentują z góry. Jedna i druga. Tutaj od razu rzuca się w oczy wstawka na kostki. Tutaj jest włącznik. Zaraz będziemy podpinać baterię. To będziemy więcej wiedzieć. Od góry mamy jeszcze jeden rzep. W sumie to on przechodzi już na tył. Drugi rzep. Tu jest wstawka taka jakaś karbonowa, kewlarowa. Nie wiadomo co to jest, ale wygląda bardzo dobrze. Na pewno obiecująco. Tutaj antypoślizgowe mamy wstawki. Tutaj na palce. No i co więcej, jeżeli chodzi o materiały, z których zostało to zrobione, no to powiem, jestem bardzo, ale to bardzo zaskoczony pozytywnie. Tutaj dodatkowo Są jeszcze też ochronne na kostki, na każdy palec. Tutaj jeszcze jest wstawka. Jeżeli chodzi o cenę, wszystko będziecie mieli na dole w opisie. Link do tych rękawic, one oczywiście są z AliExpress. Ja zapłaciłem za nie około czterysta złotych. Cena waha się, bo czasem są w większej, mniejszej promocji. Czasem ktoś nazbiera jakiś tam zniżek i obniży mu cały koszyk. Mi zależało na czasie, żeby jak najszybciej teraz e, przyjechały do mnie, bo powraca znowu zima. A, jeszcze tutaj jest taka mięciutka wstawka, gąbeczka taka. Bardzo to przyjemne. Dobra, podpinamy baterię i sprawdzamy, jak to grzeje. Od środka jest tutaj taka kieszonka. Ją się tutaj na rzepik otwiera i jest przewód, żeby podpiąć baterię. Czekajcie, ustawię kamerę. No i dobra, podpinamy jedną, wsuwamy to. Bardzo ładnie, wszystko wchodzi. Dobra, druga bateria. Czerwony to jest chyba najmocniejszy, to jest słabszy, a zielony jest najsłabszy. Dobra, zobaczmy od zielonego, zakładamy. Tutaj, jeżeli chodzi, tutaj gdzie nie ma baterii, to moim zdaniem naprawdę jak za te pieniądze, te czterysta złotych, to jest klasa. Tu wszystko bardzo dobrze funkcjonuje. Tu nawet jakaś jest taka ekoskórka chyba. Ręce dobrze pracują. Nie ma tego efektu, co w moich e, starych rękawicach, znaczy starych, tamtorocznych, że jest tak puszysto tutaj. Tu jest puszysto, tu jest mniej puszysto. No na zielonym jest ok. A jeżeli chodzi o to, to jest, czuć tą baterię tutaj. Przepinamy na niebieski, a tu ustawimy czerwony. Na tym zielonym było super, niebieski nie wiem, czy to jednak nie jest słabszy. Dobra, przechodzimy do czerwonego, nie ma co tutaj iść w półśrodki. Dobra, jakie jest odczucie? Ja czuję to tak. Największe ciepło w tych tutaj partiach, tu z góry czuję. Uuu, w czerwonym jest ok. Tutaj od góry czuć bardzo mocno. Tu od dołu czuć dużo gorzej. Powiem tak, jak na suche sprawdzanie w tym momencie tych rękawic w studio, no to jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony. Dobra, założę jeszcze drugą. O, co tu się dzieje, moi drodzy, jak tutaj jest cieplutko w środku. Uhuhu.
A, no tu może być jeden problem z tą baterią, bo ja mam tutaj zegarek i on może lekko kolidować. No czuję taki mały dyskomfort tego, że tutaj jest ta bateria, a pod spodem mam zegarek. No ale dobra, przecież nie zawsze muszę go mieć. Sobie z tym parę. Nie jest to jakieś uciążliwe, o tak bym powiedział. Tutaj ruchy nadgarstka są bardzo dobre. Super. Bardzo dobre. No grzeje. Na czerwonym jest elegancko. Jak będzie trzymało? Okaże się to. Jutro rano do pracy ma być chyba minus jeden albo minus dwa. A pojutrze ma zacząć padać śnieg przez kilka dni, więc idealnie przyjechały. Będziemy testować, będziemy sprawdzać. Na dzień dzisiejszy jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony w teorii, a w praktyce to się okaże. Dobra, a jak to wyłączyć? Ok, czyli po prostu przeklikujemy i się one wyłączą. Nie no, super. Mega. Dobra, odkładamy to. Zobaczmy, co do nas przyjechało. Dobra, to na razie odkładamy. To jest przycisk do mojego nowego roweru, który już zdążyliście zauważyć na poprzednich odcinkach. Już niedługo będzie pełna recenzja Wojtka. No i oczywiście też pełna recenzja Atoma. To jest przycisk dodatkowy do nowego światła, które zamontowałem. A tutaj ostatnio nie wiem, co do mnie przychodzi, trochę tych rzeczy jest, ale tak to już jest. O, to na to czekałem. To są akurat opaski do klamek, bo jedną rozwaliłem. No z własnej winy. Wymieniałem kierownicę na dłuższą. No i przekładając wszystko zapomniałem, zapomniałem. Z pośpiechu po prostu przykręcałem wkrętarką, czego nie róbcie. No i przekręciłem. Myślałem, że to jeden przyjdzie za tą cenę, a przyszły dwa, więc jestem bardzo zadowolony. Wymienię sobie dwa na nowe. Jeden będę miał gratisowy stary na wymiankę, więc jestem bardzo zadowolony. Obecnie jeszcze czekamy na... Czekajcie, wyłączę. Obecnie czekamy jeszcze na nowe podsiodło do Wojtka i wtedy zrobię już pełną recenzję, jak już będzie wszystko wymienione.
żeby Wam pokazać od A do Z, co w nim siedzi, co tam jest, jak jeździ, jak się sprawuje, bo ja już trochę zdążyłem na nim kilometrów nabić. No i oczywiście Atom. Atom ma już nabite ponad tysiąc kilometrów i to jest odpowiednia chwila, żeby zrobić pełną recenzję o nim. No to co? Zostało tylko jutro wsiąść na bajka, sprawdzić, jak się rękawice nowe spisują w terenie, czy będą mnie dobrze dogrzewać, czy już mi palce nie zamarzną, bo już miałem raz sytuację kryzysową przez ostatnie te dwa miesiące, bo wydaje mi się, że bardzo dobrze będą się spisywać podczas jazdy na monocyklu elektrycznym. No i jestem ciekawy, jak na deskorolkach. Wydaje mi się, że ta wstawka tutaj e, nie będzie przeszkadzać trzymać e, wygodnie pilot. No i to najważniejsze, no ma te wszystkie ochrony. Dobra, nie przedłużamy. Ja szoruję do pracy. Widzimy się po. Elo!
Światło. Nikt ich chyba nie lubi, ale są dla naszego bezpieczeństwa, więc ta minuta nikogo nie zbawi. Rano padał śnieg z deszczem, był niemocny, ale spory wiatr, więc rękawice przetestowałem chyba w idealnych warunkach. Nie przemokły, bardzo dobrze się spisały, utrzymywały ciepło. Na pewno, tak jak Artur, bo dostał je pierwszy, zauważył, że kciuk jest najmniej dogrzewany, jeżeli chodzi o wszystkie palce. Jechałem na tym najcieplejszym, jeżeli to tak można nazwać, podgrzewaniu, na największym podgrzewaniu. Moim zdaniem są warte swojej ceny. Jakościowo nie zmarzłem, więc już jest dużo plusów przemawiających za zakupem. Jeszcze nie stestowałem, ile baterie trzymają. Myślę, że za około jakiś tydzień do dwóch wypuszczę jeszcze jeden film podsumowujący.
Dobra, ja jeszcze trochę poświruję i wracam do garażu, zostawić Wojtka i wracam do domu. Elson, do następnego.